Po 8. U nich było 10. Ale zjeli jednego. Nie. No ale rozdzielił, ale i tak jest 9.
Musisz kupić ochraniaczy. Bez ochraniaczy sędzia nie dopuszcza do grania. Na przyszłość, bo i tak jest na razie Ale musisz pamiętać.
O, no 8.
I wyjazd tym!
No Runy, bardziej odważnie.
Strzeli nieźle.
Dobrze, super.
Brawo, Patryk!
Dominiku, uważaj tam!
Jeszcze raz. Jeszcze. Tutaj Runy, czekaj. Bartek, przejęcie ładnie, Paweł wróci
Ja się teraz ciepło zrobiło, ja mojego ubrałem, bo tak Zimno, to ja teraz się chyba ciepło zrobiło.
No ja też.
Dobrze. Chodź Bartek, tak Paweł, weź na siebie, gazem. Gaz Paweł,
Nie daj kądziu do boku, chodź do boku.
A mówię dziś! Nie wchodzą, nie?
Przejmij, rozegraj.
Dobrze, teraz Dan, zabierz.
Wybijaj,
Graj, Kuba twoja, do boku. Już go, skrzydło, jest Dan. Tak jest, teraz idziemy, już, zagraj go. Druga.
Ej! Dobrze.
Tak, bez żadnego wybijania.
Żółto-niebieskie to nasze barwy.
Brawo, jeszcze jeden!
Niebieskie to nasze barwy królewskie.
Zabierz piłkę, wyprowadź, chodź teraz.
Jeden, jeden!
Tak.
Jeszcze do niego, pomóż mu!
Chodź, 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 Runy, chodź do końca, chodź piłkę, chodź.
Jego rzuć!
Chodź, teraz Kuba sam, Kuba sam.
Widzisz, pomogło.
Pokaż się po linii mu, pokaż się po linii.
Dobrze, przyjęcie. Nie skacz, nie skacz, tylko przyjmij piłkę, nie bój się.
Jest Dan.
Przejmij piłkę, rozegraj. Rozegraj.
Teraz idziecie, druga strona!
Teraz idziecie.
Brawo!
Graj go, graj.
Ile jest?
Aj!
Brawo Bartek.
Nie, przesuń się, Grzesiek, przesuń się!
Jeden, jeden.
Hubert, przesuńcie się!
To nasze barwy królewskie. Żółto-niebieskie. To nasze barwy
Aj,
Teraz Kuba sam, Runy do przodu ciągnij.
Grzesiek, przyjedź od razu!
królewskie.
Zostań!
I Hubert, wracasz na swoje.
Teraz gaz.
Lepiej.
A jak my będziemy żyć,
Chodź teraz, chodź tutaj, chodź Paweł.
Do końca jest!
Grzesiu, wycisz to na aut.
Do pole karne Bartek. Podanie Paweł, dobra, okej, super. I czekamy sobie przejąć Przejąć.
Walka jest! Nie ma w środku walki!
Sam. Tak, jedź Runy, jedź. I Runy do końca.
Szeroko! Nie daj kręć!
Jedziemy, jedziemy!
Dobra, Mikołaj.
Szeroko!
Dobra. Przejmij, rozegraj.
Kosma! Do boku tego piłkę! Na mecz nie mogę gadać na razie.
Przyjmij, Kuba! Nie, nie do góry, przyjmij, rozegraj albo kiwka, tak jest. Do środka.
No dzisiaj
Dobra, wróć, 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 wróć.
Teraz dam, pomóż tam!
Nasi to To To
Dam, pomóż tam, pomóż! O właśnie!
Dobra, rzut rożny, Mikołaj we.
nasze barwy królewskie.
Gdzieś trochę. Tu walka jest. O właśnie, teraz.
To nasze barwy.
Teraz. Zagraj tam.
Słabo.
Dobrze, czekajcie, Zieloni, prawda?
Słabo będzie. Ciekawe, że za chwilę będzie diabeł.
Teraz, teraz jest! Prawie, było dobrze, dobrze.
Ja wejdę pierwszy.
Dobra.
Domino, szybciej!
Ma piłkę! Teraz ma... Oj, i wybij. A, to jest ten! Tak. On ma...
Chodź, weź piłę, rozegraj.
O, tutaj ten ten, o, teraz ma piłkę! Ten ma piłkę, to jest ten.
Przejmij piłę, rozegraj, Kuba. Sam.
A Kuba? A Kuba? Kuba? Kuba to jest kapitan nasz.
Dobry pomysł.
Widzisz? Widzisz? Tam to jest piątką. Tak. On tylko miał...
Wybij to!
Tak.
Walka!
Przejmij piłkę, przejmij teraz Bartek.
Patryk!
Bartek, piłka.
Wyżej im potrafisz? Wyżej troszeczkę!
Igor, łap.
Do niego. Do niego! Zabierz się, Kuba. Teraz pójdź, pójdź ich teraz!
Kurwa. Jezus.
Paweł.
Bo żeby mogłeś powalczyć nawet, a teraz... Walka!
Tylko w środku, nie za bardzo do przodu, tylko Bartek bardzo ładnie wraca.
Aj. Nic mi dziś nie je, nic.
Podaniem Max!
Kuba też.
Dobrze. Wróć Max, wróć Max!
Bądź walczysz, walczysz, Kądziu.
Tak, ale nie bój się, ale nie bój się, weź piłę.
Tak, Kuba, do boku. Zabierz się, zabierz się. Nie w tą stronę, zabrać się do boku, to co robisz najlepiej.
Tak. Dobrze!
Hubert!
Dobrze!
Gdzie łóżkiem wygrała, mi się zdawało.
Brawo! Bartek! Teraz Sebastian. Oj, chyba faul. Gramy, wróć! Wróć chyba Kuba, wracamy!
No, rzutka, rzutka!
Cały czas jak jest piłka w grze, to biegamy!
Teraz wejdź tam, no wejdź tam!
Graj!
Nie czekajcie!
Ale wyprowadzamy piłkę.
Brawo! Za blisko chodzi.
Seba, ty do środka!
Nie za mały broni. Teraz, teraz.
Bramkarz, gdzie jest bramkarz? Max, gdzie jest obrona? Max, pomóż!
Kurde, piłki nie ma.
No cofaj tą piłkę, kurwa no.
Dobrze, Kądziu, walka, walka, Kądziu!
Tam gdzie boją się piłki, to
Do niego!
Ale... Jedziesz, Domino!
Dobrze!
Brawo, Dominik, brawo!
Brakowało.
Ale auty do przodu się staramy! Ale bałagan.
Głowa!
On do której klasy chodzi?
Przejmij piłkę i
No.
Komu?
rozegraj albo tam.
To Szymon nie wyjdzie, tam nie pogra sobie z Szymonem.
Popatrz. Dobra, Kuba, lewa strona, okej.
Teraz zaurwi się, bo to przejdzie.
Nie tak, mówiłem, jeden się ustawia przy nim.
A? Tak jest, Domino, jedziesz!
Teraz Domin, do ziemi, idziesz!
Teraz! Teraz!
Przyłóż!
I...
A to musi... Dobrze, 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 dobrze. Jest Szymon, jest Szymon! I druga, już Szymon! Od razu!
Wszyscy, ej, jak ktoś łapie.
Nie daj Piotrek!
Dobra, do przodu, podaniem!
Ale tu walka, w trójkę zostaliście z tyłu i czekaliście!
Tak, Kapi teraz! Chodź, Kapi!
Chodź.
Tak, twoja piłka! Super!
Jednemu zawsze, wiesz. Tak by mieli po prostu, wyszli po tym meczu ostatnim, od razu bezpośrednio.
Ej, ej, Kapi, lewa strona jest!
Tak jest! Druga!
Kapi! Dobra, teraz możesz sam, proszę bardzo, tak!
Druga!
Dobra, wróć, Max!
Tu pilnuję swojego! Tu! Teraz! Uderz! Uderz!
Max! Dobry pomysł, wróć teraz, przejmij piłkę!
Uderz! Brawo!
Jest!
Gonimy! Gonimy teraz! Zobaczcie, że można, nie? Niego!
Od razu jedziemy, siedzimy, siedzimy!
Już do niego!
Do końca! Jeden, nie dwóch.
Piłką!
Piotrek, nie pozwól!
Nie, Piotrek! Do boku, Piotrek!
On się obraca i idzie do bramki.
Patryk, bronisz to!
Dobra, ale dobra, wracamy. Brawo, Kapi, dobra, ale brawo, że do boku, brawo! Wyprowadź piłkę, wyprowadź Kapi, tak! Kapi, gramy, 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 Miłosz!
Do przodu, do przodu.
Szymon do przodu, druga strona. Tak jest. I teraz po linii. O! Tutaj, druga strona, jeszcze raz.
I zagraj, od razu zagraj. Jedzie!
Piłkę, Marysia, dobrze!
Teraz zagraj Szymon.
Do przodu, do przodu, Marysia.
Kuba,
Tak jest!
Chodź, Miłosz,
podejdźcie, podejdźcie, Kuba troszkę.
Hubert, pomóż tam, Hubert.
przejmij i do przodu rozegranie, do przodu rozegranie.
Podejdźcie, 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 teraz oni nie mogą wyjść.
Tak jest, chodź, Dawid.
Gramy.
Do końca, Hubert, jedziesz, Hubert, jedziesz! Tak jest!
Dawaj, Dawid, wstajemy, wstajemy, Patryk.
Do niego.
Popatrz, Domino, chodź!
Miłosz do boku.
Rzutka!
Do
Aj,
Ręka!
boku z piłką, tak, Kapi, o widzisz, wyciągasz wnioski.
zablokowali tam. Wszyscy.
Dobra, chodź, Bartek, do przodu.
Twoja, Kuba, uderz. Dobrze.
Dawid,
Graj!
Jedź, jedź, Hubert, jedź!
wstajemy.
Hubert, rzutka albo strzelać. Dobrze, brawo!
Szybko piłka!
Kuba twoja. Tak jest. Brawo, Kuba.
Nie boimy się grać, Marysia. Wróć teraz, przejmij piłę z powrotem.
Teraz, teraz, teraz!
Chodź, Miłosz, chodź, Dawid. Przejmij piłę, tak, Marysia, teraz gaz.
Grasz do niego.
Tak. Okej, super, Marysia, widzisz, brawo. Super.
Nie w tą stronę!
Brawo, brawo, Kapi, podchodzimy. Brawo, brawo. Brawo, tak jest, panowie.
Druga.
Dawid, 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 nie zapominamy!
Graj.
Dawid, nie zapominamy! Tutaj, tak jest.
Przyjmij, przyjmij. Środek masz.
Druga.
Aj, no.
Boże.
Tak jest, Dawid, brawo! Hej, Max, piłka do mora. Piłka do mora. Teraz za Dawida.
Brawo, dobij!
Dobij!
Jeszcze raz! Hubert, uderz!
Brawo, Bartek!
Kurde.
Do boku, do boku, brawo.
Szymon szybciej, Szymon szybciej. Tak jest, dobra piła. Chodź, wejdź tam.
Do boku, brawo, Kapi! Brawo, Kapi, tak jest! Piłeczka! Super!
Do końca!
Brawo, Kapi!
Nie da.
Tak jest, Hubert, brawo!
Tak.
Grzesio, nie lota tak jak nie było numeru. Albo wybijasz, albo nie wybijasz.
Kalka! Już dograj! Dograj, jest Domin! I strzał! Uderz! Brawo!
Brawo, brawo!
Ekstra, ekstra!
Do boku, Hubert! Tak jest! Tak jest, Hubert, brawo! Brawo!
Druga, dograj, dograj, rzuta! Ja myślę, że będzie ciężko.
Po linii, po linii. Tak jest, dobra.
Będzie.
Patryk, Patryk, podejdź!
Gotowy? Już teraz pokażę czas. Za tego, za... Głowa!
Tak jest, Marysia.
Nie, nie daj, nie daj. Dobrze, nasza będzie. Końcu twoja. Patryk, łapiesz to, łapiesz to, Patryk! I długa piła.
Teraz idziesz!
Brawo, Hubert! Po ziemi piła, Marysia!
1-1.
Po ziemi piłeczkę!
Nie daj, Max, dobrze, Max. I Hubert do niego, chodź, do niego, dwójkę teraz. Nie trzech, nie trzech! Paweł do środka.
Podejdź mu do gry, podejdź do niego.
Teraz, Paweł, teraz! Strzelasz! No wiesz! Dalej, gramy dalej, dalej, gramy! Max, czyścisz to do przodu, do przodu, Max!
No do końca.
Nie daj. Tak jest, brawo, jeszcze! Dobrze.
Teraz, Paweł idzie.
Druga, idź Paweł do końca!
Popatrz tam!
Do boku, do boku!
Dobra, nasza!
Tak?
Dograj, dograj Huberta! Rzutka, Hubert, rzutka! Dobrze! Teraz!
Teraz! Dobra, idziesz, tam sam, zabierz się!
Brawo, Hubert, nasza piła będzie.
Hubert do niego!
Gramy, gramy bramka!
Twoja Tak jest. Druga, szeroko, druga strona!
Bartek!
Jeszcze do niego! Tak, twoja głowa! I druga, druga tam, druga. Jest, zobacz, jest Grzesiu.
Wybij!
Ja!
Ale wracamy do obrony, Kapi!
Tak jest, popatrz!
Jest, zagraj! Patrz, no Domin stoi na niekryty tam.
Tak jest, popatrz!
Tak jest, do boku gramy!
Twoja, Magdy daj. Tak jest, graj bramkarzem, graj bramkarzem! Twoja Domin. Tak jest! Jest Domin.
Brawo, Bartek, brawo! Brawo, jeszcze!
Tak jest! No już grasz! Głowa!
Jest!
Walka, walka, walka! Teraz!
Do boku piła!
Teraz! Uderz! Uderz! Jeszcze raz! Teraz!
Do boku! Piła do boku!